Choć pierwszy Commandos nie był pierwszą grą typu RTT, czyli Real Time Tactics, ba, nie był nawet jedną z pierwszych, to na pewno był tym tytułem, który mocno go wypromował i w pewien sposób przynajmniej częściowo ukierunkował. To dzięki niemu strategie w czasie rzeczywistym, skupiające się na kierowaniu niewielkim, wysoce wyspecjalizowanym zespołem wojaków i całkowicie pozbawione elementu ekonomicznego, zawładnęły komputerami setek tysięcy, jeśli nie milionów, graczy na całym świecie. I na wielu z nich kolejni przedstawiciele tegoż typu goszczą po dziś dzień. A że jest to też podgatunek bardzo mi bliski, to postanowiłem w ramach kolejnego pojedynku zestawić trzy bardzo popularne nad Wisłą i powstałe mniej więcej w tym samym czasie produkcje, czyli drugowojennego Commandos 2, westernowego Desperados oraz średniowiecznego Robin Hood Legenda Sherwood. Sprawdźmy więc wspólnie, która z nich zasługuje na tytuł najlepszej spośród tej prześwietnej, klasycznej trójki. Ciekawi, co z tego wyszło? To zapraszam serdecznie do materiału. Zanim jednak zaczniemy, to szybkie przypomnienie zasad bitwy, tym bardziej, że pojawiło się kilka zmian, choćby z racji tego, że po raz pierwszy mamy tu nie dwie, a trzy produkcje. Po pierwsze, punktacja. W materiale jest 12 kategorii zwanych rundami, z których trzy są tak zwanymi złotymi rundami. Za zwycięstwo w normalnej kategorii gra otrzymuje 2 punkty, druga gra 1, a trzecia 0. W przypadku remisu wszystkie mają po 1, a możliwy jest też remis jedynkowy pomiędzy drugim a trzecim miejscem. W złotej kategorii zwycięzca 3 punkty, drugie miejsce 1, a trzecie 0. Remisy podobnie jak w standardowych. I tak po 12 rundach wygrywa gra z największą liczbą punktów. Proste? No ja myślę. A, no i jeśli zastanawia was, dlaczego tylko 12, a nie 13 rund, jak to było wcześniej, to już spieszę wyjaśnić, że oczywiście wypadł nam multiplayer, którego te gry zwyczajnie nie mają. Okej, i ostatnia zasada, pamiętajcie, że to tylko zabawa i podejście do tematu na luzie, bo przecież mój pogląd na ten czy inny temat wcale nie musi być tożsamym z waszym. Dobra, lećmy z pierwszą rundą. Runda pierwsza, grafika i stylistyka. Umówmy się, że strona wizualna to w przypadku tego gatunku sprawa drugorzędna, co nie znaczy, że mimo upływu lat gry te jakoś bardzo będą bolały was w oczy. A to głównie za sprawą nierzadko przepięknych, prerenderowanych scenerii, które swoją szczegółowością i przywiązaniem do detali potrafią zachwycić po dziś dzień. I to naprawdę w każdym z trzech pojedynkujących się dziś tytułów. Na tym tle nieco na plus wyróżnia się natomiast Commandos 2, który ma nie tylko najbardziej różnorodne, momentami wywołujące efekt wow i stworzone z ogromnym przywiązaniem do detali miejscówki, dodatkowo jako jedyna łączy też w sobie w pełni trójwymiarowe modele postaci i niektórych obiektów z dwuwymiarową resztą, co pozytywnie wpływa choćby na poziom animacji. Stąd 2 punkty dla drugich Commandosów, W rundzie pierwszej. W przypadku dwóch pozostałych, notabene stworzonych przez to samo studio na tym samym silniku, nie jestem w stanie wyłonić lepszej, bo technicznie są mocno podobne. Robin ma na pewno bardziej rysunkowy, niemal baśniowy, kolorowy styl, Desperados nieco bardziej realistyczny, z mniejszą paletą barw, mocno nawiązujący do klasyki westernu. I obie w swoich niszach prezentują się po prostu dobrze. Stąd po jednym punkcie. Runda druga, dźwięk i muzyka. W warstwie dźwiękowej każda z gier prezentuje bardzo wysoki poziom, choć całkowicie odmienny styl. Komandosi to piękne, epickie orkiestracje, plus trochę klimatów szpiegowskich i generalnie ścieżka zagrzewająca do walki. Desperados z kolei od samego początku uderza z grubej rury, serwując arcyróżnorodną ścieżkę dźwiękową, w której przebojowe fragmenty jakby żywcem wyjęte z filmów z Clintem Eastwoodem przeplatane są charakterystycznymi dla spaghetti westernów motywami. No i last but not least, Robin Hood, czyli kwintesencja cudownej, średniowiecznej, snującej się leniwie muzyki, może nie aż tak wyrazistej, ale niezwykle klimatycznej, która w idealny sposób buduje atmosferę rozgrywki. W przypadku efektów dźwiękowych sprawy mają się podobnie i w każdej z nich świetnie oddane są realia, w ramach których dzieje się akcja. Przebogata paleta wojennych odgłosów z Commandosa, mocne skupienie się na każdym najmniejszym dźwięku z Desperados, czy niemal sielankowe odgłosy Robin Hooda to generalnie bardzo, bardzo dobra robota. Ale że dodatkowo doliczam spory plus dla Desperados za pełny i udany voice acting, to właśnie ona dostaje dwa punkty. Jeden dla Commandos i tym razem Robin pozostaje z niczym. Okej, dwa pierwsze etapy starcia za nami, ale zanim przejdziemy do pierwszej złotej kategorii, to mam dla was coś specjalnego. Ale zacznę od krótkiego pytania. Czy jesteście tak zaawansowani wiekowo, żeby pamiętać okres premiery dzisiejszych gier? Wówczas to w czasie, kiedy Commandos czy Robin Hood wchodzili na rynek, największym luksusem było załadowanie się gry szybsze niż zrobienie herbaty. Dziś, jak wszyscy wiemy, oczekiwania są inne. Chcemy sprzętu, który nie tylko działa szybko, ale też nadąża za współczesnym stylem życia. I tu z pomocą nadchodzi Lexar, partner dzisiejszego odcinka, który oferuje rozwiązania nie tylko dla graczy, którzy stawiają na maksymalną wydajność, ale też dla tych, którzy tworzą, pracują w biegu albo chcą mieć swoje pliki zawsze pod ręką. Niezależnie więc, czy potrzebujecie mocnych podzespołów do grania, czy miejsca na swoje projekty, Lexar znajdzie dla Was rozwiązanie. A ich bardzo atrakcyjną ofertę i więcej szczegółów jak zawsze znajdziecie, klikając w link w opisie. Szczerze polecam. Runda trzecia. Gameplay i mechaniki gry. Pora na pierwszą dziś złotą i jednocześnie kluczową kategorię, w której przyjrzymy się gameplayowi i mechanice gier. I tu na pierwszy rzut oka wszystko wygląda dość podobnie. Kierujemy powiększającą się z czasem drużyną postaci, z których każda posiada odmienne, niezwykle przydatne umiejętności i wykonujemy kolejne zlecane nam przez grę misje. I wszystko to rzecz jasna w czasie rzeczywistym. Jeśli jednak zajrzeć w tym wszystkim nieco głębiej, to szybko pewnie dostrzeżecie większą liczbę dobrze zbalansowanych podkomend, Zbędnych, czy bogactwo interakcji z otoczeniem zaprezentowane w Commandos 2, a także ogromną swobodę, jaką oferuje ten tytuł w doborze sposobu na poradzenie sobie z kolejnymi przeszkodami. Od intensywnych akcji zbrojnych po ciche infiltracje z przebierankami w roli głównej. Z kolei o ile Desperados nie może pochwalić się tak dużą zawartością i otwartością, a rozgrywka zdaje się premiować raczej skryte i szelmowskie zagrania, to na wyróżnienie zasługuje na pewno system Quick Action, pozwalający zaplanować i co najważniejsze synchronizować akcje kilku postaci naraz. Z jednej strony jest to zabieg bardzo efektowny, z drugiej strony mocno ułatwiający przeprowadzenie szczególnie bardziej skomplikowanych operacji. Zresztą w nieco zmienionej formie korzysta też z niego Robin Hood, który to mechanicznie wydaje się najmniej złożony z całej trójki. Gra wymaga mniejszego skupienia, momentami zdając się wręcz premiować otwartą walkę wręcz, ale ma też kilka arcyciekawych elementów, jak choćby bardziej rozbudowany system pojedynków, mechanika obozu czy przyłączania wieśniaków. Summa summarum, za mechaniczny rozmach, głębię rozgrywki i swobodę, 3 punkty dla Commandos 2, dla Desperados 1 i ponownie dla Robina 0. Runda czwarta, fabuła i narracja. Przy okazji fabuły sprawa naszego pojedynku, choć mogło się już wydawać, że podąża w ściśle określonym kierunku, nieco się skomplikuje. Przede wszystkim dlatego, że w Commandosach 2 wyraźnej, spinającej wszystko osi fabularnej praktycznie nie ma. Mamy raczej do czynienia z serią oddzielnych misji rozrzuconych po świecie, z których każda to de facto osobny mini scenariusz. I podobnież sprawa ma się z naszą dzielną załogą. Postacie pozbawione są głębszej historii, czy też interakcji między sobą. Odwrotnie wygląda to na Dzikim Zachodzie. Desperados wyraźnie stawia na silną, spójniejszą linię fabularną, konsekwentnie podążającą westernowym śladem. Główna oś intrygi jest ciekawa, pełna zwrotów akcji i niespodziewanych sojuszy, a wszędobylski humor, chemia czy interakcje między postaciami nadają całości dodatkowej głębi. Robin Hood plasuje się w tym towarzystwie gdzieś po środku. Fabuła nie jest co prawda zbyt odkrywcza, bo przecież wszyscy tę historię znamy, a twórcy wyraźnie nie chcieli w niej jakoś specjalnie mieszać. Za to ma w sobie sporo uroku, jest spójna, a do tego lekko i z humorem opowiedziana. I tym samym idealnie oddaje przygodowy charakter gry. W tej kategorii więc 2 punkty dla Desperados, 1 dla Robina, a Komandosi tym razem bez. Runda piąta, balans i poziom trudności. Jeśli chodzi o poziom trudności, to uszeregowałbym tę trójkę w następujący sposób, lecąc od najtrudniejszych. Po pierwsze Commandos 2, po drugie Desperados i na koniec Robin. Ta pierwsza dość szybko wrzuca gracza na głęboką wodę, oferując potężne, rozbudowane mapy, gęsto zaludnione wrogami, którzy są czujni i szybko reagują na zagrożenie, a jeden błąd może kosztować powodzenie całej misji. Liczba zmiennych i możliwych scenariuszy, jakie trzeba wziąć pod uwagę, potrafi początkowo przytłoczyć i na pewno gra ma dość wysoki próg wejścia. Mimo to nie da się powiedzieć, żeby była nie fair, a odpowiednie planowanie pozwoli ze wszystkim sobie poradzić. Tym bardziej, że do wyboru jest parę poziomów trudności. I tutaj warto też na pewno podkreślić świetny balans i wszechstronność postaci, jakie mamy do dyspozycji.
Na przeciwległym biegunie melduje się legenda Sherwood, gdzie rozgrywka w dużej mierze opiera się na osobie Robina. Sama zaś gra dużo, dużo więcej wybacza i będzie zdecydowanie najlepszym wyborem dla początkujących miłośników gatunku. I oczywiście nie znaczy to, że na wyższych poziomach nie trzeba uważać, bo i ona potrafi dać w kość, choć zastosowane rozwiązania i mechaniki rozgrywki spowodowały, że krzywa nauki jest tutaj najłagodniejsza, a sama gra nie daje poczucia bycia rzuconym na głęboką wodę. No i gdzieś pomiędzy plasowałby się Desperados. Na pewno stanowiący większe wyzwanie, na pewno bardziej wymuszający naturalnie trudniejsze, skryte, skradankowe podejście i na pewno potrafiący na dość wczesnym etapie kampanii zmusić gracza do maksymalnego wysiłku. Jednocześnie, choćby z racji wspomnianej wcześniej mechaniki, pozwala na sensowniejsze planowanie, a co za tym idzie, zaoczne wyeliminowanie potencjalnych błędów. Biorąc to wszystko pod uwagę, w kategorii balans i poziom trudności, dwójka dla Desperados, 1 dla Robina i 0 dla Commandos 2. Jeśli natomiast preferujecie bardziej hardkorową rozgrywkę, to dwie ostatnie możecie zamienić miejscami. Runda szósta. Innowacyjność w ramach gatunku. Z kategorią innowacyjności gatunkowej mam w przypadku tej trójki taki problem, że prawdziwym, dużym innowatorem w ramach RTT był nie drugi, a pierwszy Commandos i cała reszta produkcji aż do dziś raczej niezbyt odważnie, choć z wyjątkami, w tej formule miesza. I oczywiście, że w drugich Commandosach pojawiła się znacznie poszerzona interakcja z mapami, pojawiło się wchodzenie do budynków, obsługa pojazdów, możliwość wykorzystywania znalezionej broni i innych gadżetów, czy też ogromne wielopiętrowe mapy. Na pewno są to fajne, świeże elementy, tak samo zresztą jak mini system walki w Robin Hoodzie, pozwalający parować i wyprowadzać kilka rodzajów ciosów, opcja rekrutacji czy zarządzanie obozem. Ponownie bardzo przyjemne, ale jednak mimo wszystko drobnostki. Dlatego śmiem twierdzić, że jedynym naprawdę dużym i innowacyjnym elementem wśród tej trójki jest zapoczątkowany na Dzikim Zachodzie system planowania akcji, który sam jeden wprowadził zupełnie nową, taktyczną i jednocześnie bardzo efektowną warstwę do tego typu gier. Możliwość zaplanowania i przeprowadzenia akcji w wybranym momencie spowodowała, że nie trzeba już było uczyć się szybko klikać, a wykonywanie nieco bardziej skomplikowanych, rozplanowanych w czasie działań stało się dużo przyjemniejsze. Dlatego w tej kategorii Desperados 3 punkty, a obaj konkurenci po jednym. I tym sposobem dotarliśmy do połowy dzisiejszego pojedynku, w związku z czym przyszedł czas na moją standardową prośbę do Was o wsparcie kanału, na jaki tylko sposób uznacie za stosowny. Wszystkie Wasze lajki, komentarze czy subskrypcje naprawdę dają mega kopa do dalszego działania i są bardzo mile widziane. A jeśli dodatkowo chcielibyście wesprzeć mnie finansowo, to oczywiście też jest taka opcja poprzez platformę Buy Coffee 2. Liczba pomagających w ten sposób osób wciąż rośnie, czego dowodem niech będzie lista właśnie wyświetlana na ekranie, a jeśli i wy chcielibyście do nich dołączyć, to stosowny link znajdziecie oczywiście w opisie. Całość jest bardzo prosta, działa trochę jak w internetowym sklepie i nie wymaga nawet rejestracji, a o jakichś długotrwałych zobowiązaniach nie ma rzecz jasna mowy.
Wszystkie środki przeznaczam na rozwój kanału i mam nadzieję, że przez ostatnie miesiące mocno było to widać. Ogromne dzięki dla Was. A tymczasem lećmy do rundy siódmej. Runda siódma. Długotrwały wpływ na branżę. Jeśli chodzi o długotrwały wpływ na branżę, to tutaj sprawa jest raczej prosta. Nie sposób bowiem odmówić Commandosowi 2 bycia bardzo ważnym tytułem dla gatunku, który to mądrze rozwijając pionierskie pomysły z jedynki osiągnął ogromny sukces. Zresztą dla wielu jest to tytuł będący absolutnym punktem odniesienia, jeśli chodzi o to, czym strategie w czasie rzeczywistym a la Commandos w ogóle są i jakimi prawidłami należy się kierować, żeby robić je dobrze. I właśnie z racji bycia grą o kultowym niemal statusie i wielkiej rozpoznawalności zwycięstwo mu się należy. Choć trzeba przyznać, że składa się na to raczej suma mniejszych elementów niż jakiś jeden wielki i przełomowy, którego tu zwyczajnie nie ma. Pozostałe dwie produkcje na pewno są nieco bardziej w cieniu, choć Desperados na kilku polach zbliżył się do Commandosów. Choćby z racji istnienia kilku sequeli oraz mechaniki planowania z powodzeniem wykorzystanej nawet w dużo późniejszych produkcjach. Robin z kolei takowych się nie doczekał, a sama gra z racji bycia mocno niszową nigdy nie osiągnęła takiego poziomu wpływów i rozpoznawalności, na jaki zasługiwała. I wielka szkoda. Podsumowując, Commandos 2 2 punkty, Desperados 1, Robin 0. Runda ósma, Level Design. Level design to, krótko mówiąc, raz jeszcze deklasacja ze strony komandosów. Po pierwsze, spory wachlarz środowisk, od tropikalnej dżungli po skute lodem zimowe miejscówki powoduje, że jest co tutaj podziwiać. A po drugie, jeszcze ważniejsze, poza ewidentnymi walorami estetycznymi, mapy mogą też pochwalić się niezwykle istotną dla rozgrywki wielopiętrowością. Schody, drabiny, kanały wentylacyjne, dachy, piwnice, wnętrza budynków itd., itd. To wszystko buduje niezwykle złożoną sieć, z której nasi komandosi muszą nauczyć się sprawnie korzystać i która daje im wielorakie możliwości przechodzenia kolejnych plansz. Dwie pozostałe gry wypadają na tym tle nieco bladziej, bo i co z tego, że mają super fajne, klimatyczne scenerie, skoro mapy są mniejsze, mniej zniuansowane i na pewno pozbawione tak szerokich możliwości działania. Na koniec, na mały dodatkowy plus dla Desperados można zaliczyć fakt, że sporo lokacji ewidentnie zaprojektowana jest tak, żeby jak najwięcej wycisnąć z planowania akcji i skradankowego charakteru rozgrywki. W Robin Hoodzie zaś lokacje, choć bardzo piękne, zawsze wydawały mi się nieco zbyt powtarzalne i zbyt jednowymiarowe. Wobec czego tym razem Commandos 2 2 punkty, Desperados 1 i Robin 0. Runda dziewiąta, dopracowanie techniczne i interfejs.
Jeśli chodzi o interfejs i dopracowanie techniczne dzisiejszych gier, to sprawy mają się następująco. Jako że Commandos 2 oferuje największą liczbę postaci, a także potężny arsenał przedmiotów i broni, to naturalne jest, że wpływa to na rozbudowanie interfejsu. Te wszystkie panele umiejętności, ekwipunku, sloty na broń, narzędzia, apteczki, no jest tego sporo. A do tego dochodzi rozbudowana klawiszologia. Dla doświadczonych graczy super, dla początkujących chyba nieco mniej. Tym bardziej, że ze świecą szukać tam współcześnie rozumianego samouczka. Na przeciwległym biegunie raz jeszcze pojawia się natomiast Robin. Pojawia się i robi naprawdę dobre wrażenie ze swoim skromnym, acz czytelnym interfejsem. Wszystko jest tam pod ręku i widać, że mocno postawiono na ergonomię oraz łatwość i przystępność rozgrywki. Desperados, jak już nieraz bywało, plasuje się gdzieś dokładnie po środku, pomiędzy złożonością paneli Commandosa a łatwością obsługi Robina. Pod względem technicznym tym dwóm ostatnim też raczej nic złego nie można zarzucić, oba działają stabilnie i tak samo było zaraz po premierze, przynajmniej z mojej perspektywy. W przeciwieństwie do Commandosów 2, którzy z tego co kojarzę miewali problemy z uruchomieniem na niektórych, głównie nowszych systemach operacyjnych od siódemki wzwyż. Ale jest też możliwe, że były to wyłącznie moje problemy. Dlatego biorąc to wszystko pod uwagę, tym razem 2 punkty dla Robin Hooda, 1 dla Desperados i Commandos 2 na 0. Runda 10. Klimat. No i pora na chyba najbardziej indywidualną i subiektywną kategorię moich giereczkowych bitew, czyli klimat. I tutaj od razu bez bicia przyznaję, iż jestem ogromnym fanem atmosfery, jaką udało się twórcom wykreować w Robin Hoodzie Legendzie Sherwood. Poczucie uczestniczenia w zawadiackiej, zbójeckiej, pełnej humoru przygodzie jest tutaj przemożne, a wszystkie najważniejsze elementy gry w postaci wyjątkowo plastycznej grafiki, magicznego dźwięku i gameplayu współpracują, żeby ów średniowieczno-baśniowy charakter całości jeszcze bardziej podbić. Bardzo pozytywnie w tej kategorii wypada też Desperados, bo pod wieloma względami stanowi po prostu kwintesencję Dzikiego Zachodu. Wszechobecny kurz, saluny, rewolwerowcy, charakterystyczna paleta barw, oprawa dźwiękowa czy choćby filmowa narracja powodują, że to jeden z lepszych tytułów dla miłośników gatunku. No i na koniec Komandosi, drugowojenny, z jednej strony poważny, z drugiej przywodzący na myśl przygodowe, filmowe produkcje z Tylko dla Orłów na czele. Jest epicko, jest sugestywnie i realistycznie, a szczegółowość oprawy i cudowny dźwięk dorzucają swoje 3 grosze. W tej kategorii ode mnie 2 punkty dla Robina i po jednym dla pozostałych. Runda 11. Regrywalność. I ostatnia już dzisiaj złota kategoria. Regrywalność w grach tego typu to dla mnie przede wszystkim kwestia tego, na ile warto ponownie wracać do ukończonych misji czy kampanii i czy za drugim, trzecim razem znajdziemy nowe sposoby podejścia, nowe strategie i sekrety. Jednym słowem, im więcej ścieżek do zwycięstwa, tym lepiej. I w tym kontekście najlepiej sprawdza się zdecydowanie Commandos 2. Głównie przez wspomniane już przeze mnie wielkie, rozbudowane mapy z wielorakimi ścieżkami i możliwościami poprowadzenia poszczególnych akcji. Często są też na nich poukrywane bonusowe przedmioty czy mini zadania poboczne, więc zrobienie wszystkiego na 100% może zająć długie godziny. Pozytywnie na ten aspekt wpływa też na pewno liczba i różnorodność dostępnych postaci, dodatkowo zwiększająca jeszcze swobodę w podejściu do realizowania konkretnych celów. Produkcja stawia przed graczami rozliczne, coraz większe wyzwania i na pewno zachęca do powrotów. Nieco gorzej sprawa wygląda w Desperados, bo co prawda możliwości radzenia sobie z kolejnymi piętrzącymi się przed graczem przeciwnościami jest sporo, głównie z racji na różnorodne i liczne umiejętności postaci, ale efekt na pewno psują ograniczenia wynikające z raczej tunelowego charakteru map. Te, nie będąc aż tak rozbudowanymi, naturalnie nie dysponują aż tak wielką liczbą odmiennych ścieżek postępowania. Sama kampania, choć wciągająca i udana fabularnie, jest też zwyczajnie liniowa i przy kolejnych przejściach niczym nas już nie zaskoczy. Z racji na mniejszą złożoność mechanik i generalnie nieco bardziej ograniczony content, z pozoru gorzej wypada tutaj Robin. Z drugiej jednak strony półotwarta struktura kampanii daje poczucie nieco większej sprawczości w kontekście wpływu na dalsze losy naszej wesołej drużyny. Dlatego tutaj 3 punkty dla komandosów i po jednym dla dwóch pozostałych. Runda 12. Współczesna dostępność. Okej, i tym sposobem dotarliśmy do ostatniej kategorii, w której przyjrzymy się współczesnej dostępności wszystkich trzech tytułów. I tutaj ważne, wszystkie trzy są dostępne powszechnie cyfrowo w wersjach Steam czy GOG, które to często znajdziecie na promocjach za symboliczne kwoty i każda bez problemu uruchamia się na nowych systemach. Commandos 2 ma zaś dodatkowo ten plus, iż jako jedyny parę lat temu doczekał się oficjalnej edycji HD, poprawiającej wizualia i dostosowującej niektóre elementy gry czy interfejsu do bardziej współczesnych standardów. Produkcja ta ma też dużą społeczność prężnie działającą nad modami, misjami czy modyfikacjami. W przypadku pozostałych dwóch w tej kwestii jest dużo, dużo skromniej i mody czy modyfikacje, które znam, mógłbym pewnie policzyć na palcach jednej ręki. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo może zwyczajnie coś mi umknęło. Dlatego też w tej kategorii punkty zdecydowanie dla Commandosów, a produkcję Spellbound na remis. No dobrze, troszkę jestem zdziwiony, ale po raz pierwszy w krótkiej historii tego minicyklu na kanale mamy remis. Commandos 2 i Desperados zdobyły po 17 punktów, a Robin Hood, choć walczył dzielnie, 10. Jest to remis, wydaje mi się, zasłużony, który żadnej z nich niczego nie ujmuje i dlatego też nie widzę potrzeby rozstrzygania go na siłę. Zresztą wszystkie trzy produkcje to świetne, dające mnóstwo radochy tytuły, a to, która bardziej wam podpasuje, ostatecznie rozbije się pewnie o niuanse i indywidualne preferencje w kilku podstawowych obszarach. Ode mnie na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że taki poszerzony pojedynek wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie i podrzućcie jakieś inne propozycje kolejnych bitew. Tymczasem ja się z wami żegnam i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć!